A jestem w tej chwili na ulicy oddziału A K Ordona. Jadę od strony Strzemieszyc w kierunku Krakowa i pokażę Wam tak naprawdę trzeci wyjazd na dziewięć czwórkę. Taki wyjazd z błędem. Z błędem, bo oczywiście objazd w, kieru-, do, w kierunku A cztery czy S jeden, czy w ogóle, żeby jechać w kierunku Katowic czy Krakowa, powinniśmy tutaj przy Biedronce skręcić w prawo i później w zależności od tego, w którą stronę później dalej jedziemy, w prawo bądź w lewo na Krajową dziewięć czwórkę. Ja tutaj, jak już wspominałem, pojechałem błę-, z błędem, czyli jadę w kierunku Staszica, ulicy, ulicy Staszica, dzielnicy Staszic. Czyli będę się, będę przejeżdżał znowu przez ten odcinek z ruchem wahadłowym, przez odcinek remontowany, a mimo wszystko chcę dojechać do drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery. Chcę się dostać w kierunku Katowic. Swoją drogą nie wiem, dlaczego ktoś miałby tędy jechać w kierunku Katowic, skoro tutaj nigdy w kierunku Katowic wyjazdu nie było. No ale okej. Przejedziemy sobie, można powiedzieć, połączymy sobie yy, przejazd od drugiej strony przez to wahadełko z innym sposobem na wyjazd w kierunku, w kierunku Katowic. Bo tak powiem szczerze, mówiąc o tych Katowicach, teraz mnie naszło, że przecież nigdy tutaj w tą stronę jadąc to wyjazdu na Katowice nie było. No chyba że ktoś w Dąbrowie był dwadzieścia lat temu i pamięta, że przy skrzyżowaniu Staszica i Zięby kiedyś był przejazd, czy też wjazd do dziewięć czwórki, było skrzyżowanie z dziewięć czwórką normalnie czynne, no to może jeszcze pamiętać. Natomiast jeżeli ktoś nie po tak ogromnej przerwie do Dąbrowy przyjeżdża, to, to raczej w ten sposób nie jeździ. No ale okej, na razie skupiamy się na tym, że musimy się, musimy przejechać przez ten odcinek z ruchem wahadłowym. To już wiemy co najmniej z dwóch moich filmów i jednego nawet dzisiaj już publikowanego, że ten cykl mamy taki dosyć, dosyć długi. Z jednej strony jest to irytujące, takie długie cykle, bo bardzo długo się stoi. Z drugiej strony, no, odcinek też jest, byśmy powiedzieli, dosyć długi.
A mimo wszystko wydaje się, że dużo aut jest w stanie przez to wahadło przejechać mimo wszystko, więc tutaj oczywiście widzimy zamknięte, nieczynne skrzyżowanie. Jak widać skuterkiem po poboczu, pewnie na czerwonym poleciał. Jak w tych, jak w Tajlandii czy gdzie tam. Skuterek może dużo więcej. Jak rowerzysta, można powiedzieć. Oczywiście tutaj po raz kolejny zwracam uwagę na, na dziury, żeby sobie nie jechać zbyt dużą prędkością przez ten odcinek remontowany, bo są tutaj dziury, a jeżeli tutaj znajdziecie się w tygodniu, no to zapewne są tutaj też i pracownicy budowy, i maszyny. Tak więc na pewno do przyjemności taki przejazd w dniu roboczym należeć, należeć nie będzie. Dobra, już roboty w zasadzie mamy poza sobą, co nie znaczy, że ten odcinek już jest w pełni oddany do użytku, bo nie jest. To i chociażby po studzienkach kanalizacyjnych widać, że studzienki są wyżej aniżeli w tej chwili poziom jezdni, więc to oznacza tylko tyle, że jeszcze będzie jedna warstwa jezdni tutaj, jedna warstwa asfaltu co najmniej dolewana. Natomiast w tym momencie możemy się już skupić na tym, abyśmy zostawiamy, zostawiamy te roboty za sobą, a możemy się skupić już tylko i wyłącznie na tym, jak wyjechać sobie na dziewięć czwórkę. Jak wiemy, jeżeli jedziemy od strony Strzemieszyc, ideałem byłoby wyjechać przy Biedronce, przy Mikrohucie. Natomiast skoro już pojechaliśmy tędy, to na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy w prawo, czyli pojedziemy w ulicę Wojska Polskiego.
dwadzieścia lat temu na skrzyżowaniu, które jest za nami, które zostało za nami, skręcilibyśmy w prawo, ale skrzyżowanie już od jakichś mniej więcej osiemnastu lat nie ma. Jak wspomniałem, na najbliższym skrzyżowaniu w prawo. Jeżeli ktoś by jechał w kierunku Krakowa, pojechałby prosto i wykorzystałby przejazd, który pokazałem w poprzednim odcinku, w poprzedniej części. I na rondzie skręcimy w prawo, czy też pojedziemy pierwszym zjazdem z ronda, aby było tak bardziej poprawnie. Następnie w prawo drogą z pierwszeństwem. I znowu na rondzie pierwszym zjazdem z ronda pojedziemy. Malutkie rondo. A następnie zgodnie z nakazem w prawo. I jesteśmy, moi drodzy, na drodze krajowej numer dziewięćdziesiąt cztery. Jedziemy w kierunku Katowic. Oczywiście jak zmienimy sobie pas ruchu, bo jak nie zmienimy, to pojedziemy w kierunku centrum Dąbrowy.